Przychodzi moment, w którym coś w Twoim życiu się zakańcza. Może to być kwestia Twojego podejścia do życia, Twojego myślenia, jakiejś ciężkiej sytuacji, która doprowadzi do Twojej transformacji. Jest tutaj koniec czegoś i odrodzenie na nowo. Dla niektórych może to być po prostu zamknięcie jakiegoś cyklu, przejście, oczyszczenie się z czegoś, co już nie funkcjonowało. Chodzi tutaj o jakieś iluzje, które po prostu pękły, coś, jakaś bańka, w której żyłeś do tej pory. Było bardzo dużo niepewności w tej sytuacji, było bardzo dużo tajemnic, ale był też strach. Tylko Twoja intuicja podpowiada Ci, że czas na nowy rozdział. I mimo strachu, mimo tego, że nie wiesz, jak będzie wyglądała przyszłość, najwyższy czas pewne rzeczy zmienić, coś przetransformować. Możesz dostawać jakieś wskazówki w snach, Twoja podświadomość może Ci wrzucać jakieś sygnały, czerwone flagi, jakieś znaki. Więc zwracaj uwagę na wszystko, każde detale, synchronizacje, godziny lustrzane. Przede wszystkim Twoje sny, które mogą mieć bardzo duże znaczenie w sytuacji, w której teraz jesteś, bo jesteś w bardzo ważnej, bardzo ważnym miejscu w swoim życiu, sytuacji. Jest tutaj jakiś chaos. Znowu mamy kartę iluzji. Ktoś tutaj okłamywał Ciebie, ktoś Ci wbijał jakieś fantazje. Był tutaj brak klarowności czegoś. To jest moment, żeby podjąć decyzję, żeby wybrać, co jest dla Ciebie dobre. To nie jest moment na balansowanie. Tutaj trzeba skupić się na priorytetach. Trzeba nauczyć się zarządzać swoim życiem i po prostu wziąć odpowiedzialność i dokonać wyboru, bo sytuacja może się tutaj zmieniać. I to od Ciebie zależy, co zrobisz. Jak będziesz długo kombinował, to w końcu się wywrócisz. Przede wszystkim bardzo ważna będzie tutaj e, współpraca, bo możesz dostać jakieś nowe propozycje. Propozycje współpracy do relacji, propozycje nauki czegoś nowego, jakiejś pracy zespołowej, jakiegoś nowego projektu, rozwijanie czegoś nowego. Możesz dostać tutaj uznanie za swoją robotę. Więc wykorzystaj to, bo to będzie moment, w którym zbudujesz w końcu coś stabilnego, coś dla Ciebie.